Zapraszam Ciebie na Dobradzionek ze Smoczycą Eluną. Tym razem tę historię dedykuję mojemu najmilszemu. Parę dni temu obchodziliśmy pierwszą rocznicę rozpoznania, poznania się. Duża wdzięczność, że jesteś, kochanie. I wdzięczność dla siebie, że potrafię wystać w tym naszym razem. Zapraszam Cię na historię Smoczycy Eluny. Siądź, dziecko. Dłoń połóż na sercu. Nie pytaj, co prawdziwe, co zmyślone, bo to, co teraz usłyszysz, nie potrzebuje dowodów, tylko otwartego serca. Był czas poza czasem i świat między światami. Tam mieszkała Eluna, smoczyca starego płomienia. Nie była z tego świata, choć go znała lepiej niż niejeden człowiek. Znała jego pieśni, znała jego łzy. Wielu natomiast widziało w niej tylko siłę, ogień, majestat, skrzydła rozcinające niebo. Ale w jej sercu była cisza. Cisza, która znała imiona, których nikt już nie pamiętał. Cisza, która tęskniła. Czekała, choć nie wiedziała na co. Lata mijały jak chmury nad szczytami, a Eluna krążyła po niebie, szukając nie miejsca, lecz duszy. Aż pewnego dnia, gdy księżyc stanął nad wodą jak biała latarnia pamięci, poczuła drżenie nie w ziemi, ale w sobie. Wylądowała w dolinie, której nigdy wcześniej nie odwiedzała, a jednak znała każdy jej zakątek. Zapach liści, śpiew ptaków, rytm wiatru. To wszystko było echem czegoś, co znała sprzed tysięcy wdechów. Tam stał on, zwykły człowiek, a może niezwykły, bo patrzył na nią bez stresu i bez strachu, jakby już znał jej twarz, choć teraz miała łuski i oczy jak rozżarzony bursztyn. Nie było rozmowy, bo nawet nie było takiej potrzeby. Eluna usiadła przy nim jak pies przy ognisku. Cisza między nimi mówiła więcej niż jakiekolwiek słowo. I nagle wszystko w niej odetchnęło. To ty, Nie wiedziała skąd, ani kim dla niej był. Bratem? Kochankiem z odległych królestw, a może towarzyszem podróży po gwiazdach. Nie miało jednak to znaczenia. Liczyło się dla niej uczucie, to uczucie, które mówiło: w końcu nie jestem sama. Przy nim czas topniał jak śnieg na jej łuskach. Czy godziny mijały, czy dni? Nie czuła głodu ani ciężaru, tylko spokój, który wlewał się do niej jak ciepła rzeka. Bo tak wygląda spotkanie dusz. Bez fanfar, bez dramatów, jakby wszystko było na swoim miejscu. Nareszcie. Eluna zobaczyła w jego oczach siebie, nie smoczycę, nie potężne stworzenie, tylko istotę, która też pragnie być widziana, rozumiana, objęta spojrzeniem. I gdy się śmiał, śmiała się razem z nim. Gdy milczał, w niej rozbrzmiewała cisza. Gdy mówił, każdy dźwięk był jak przypomnienie dawnej melodii. Wiedziała, że jeśli odejdzie, serce ją rozerwie, ale też wiedziała, nawet jeśli odejdzie, już zawsze będzie częścią jej istnienia. Bo spotkania z przeszłych żyć to nie bajki, to nici utkane z obecności, to przypomnienia, to drogowskazy dla dusz, które się gubią, szukają i w końcu odnajdują. Więc słuchaj uważnie, dziecko. Jeśli spotkasz kogoś i poczujesz, że czas znika, twoje serce mówi: znam cię, lub śmiejesz się tak, jak dawno nie potrafiłeś i czujesz, to jest dom. To nie przypadek. To Eluna szepcze ci z przestworzy. Nie jesteś sama. Nie jesteś sam. Odnalazłeś duszę, którą kiedyś już kochałeś. A takich dusz nie puszcza się lekko. One są latarniami, gdy wokół panuje mgła. I pamiętaj, serce nie zapomina. Ono tylko czeka. Cicho, cierpliwie, z nadzieją, że pewnego dnia znów się rozpozna.
Dla każdego życzę tego rozpoznania i wystania w tym rozpoznaniu.